Siema, tu kolejny part z Let's Playa z Crasha Bandicoota, tym razem trzeci, mam nadzieję, że będzie dłuższy o wiele. I tak jak w poprzednim odcinku dawaliśmy papu, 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 to teraz ogarniemy tą planszę. Dobra, sorry. Nie tak miało być, ale będzie dobrze. Mam nadzieję, że poprzednie wers-, po-, poprzednie części wam się podobają. Ogarnąłem chyba teraz już ten dźwięk, już nie powinno być takich przebić, nie wiem, jakichś pisków. Nie wiem, czemu tak było. Po prostu przebijało mi w pewnym momencie, po loadingu przebijało mi dźwięk z gry i pole po prostu tak jakoś piszczało. Jak już widzicie, pojawia nam się w tym momencie nowa ta, nowa twarz, y, do kolekcji. To jest tak jakby bonus round kolejny. Tylko go o wiele ciężej zdobyć. Hmm. Tego drugiego już nie zauważyłem. Totalnie mnie fajans zaskoczył. Teraz już nie będzie tak różowo. I przez ten głupi sposób zdobyłem twojego opiekuna. Ja wiem, że to jest wycie. No. Trochę się pamięta. Po prostu wiedziałem. To się akurat porusza. Są też takie w podobnym momencie się zapadają. I co? No. Brawo, brawo. Coraz lepiej, coraz lepiej. Mam nadzieję, że ogarnąłem już to sterowanie cholerne. Ale najgorsze zmartwienie to był voice. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. O. O, ta się zapada. Trzeba wyczuć moment, bo inaczej będzie koniec. I bonus round. I może save, może. Podkreślam, może. <laughs> Więc to się robi tak. I, i już spieprzyłem. Ale wszystko jest do nadrobienia. Dobra, jakoś mi poszło. No właśnie tam. Przeklęty lisie.
Dobra. I panna, panna. trzynaście procent gry. I save. Show password, pick a new slot card, update. Saving. Za każdym razem inaczej się save'uje. Jakaś totalna głupota ze strony twórców. Ale w, w, w kolejnych częściach zrezygnowali z tego głupiego pomysłu save'u za każdym bonus roundem. Bo to nas zmusza po prostu do, kole, do przechodzenia kolejnych plansz po prostu, bo nie, na, nie za każdą planszą jest bonus round, więc wiecie. Z jednej strony dla twórców to pewnie było dobrze, ale jeśli ktoś się spieszy, chce przejść sobie szybko coś, to jak widzicie, nie zdobyłem drugich twarzy. Ciężko jest, mówię, ciężko jest. Trzeba kilka razy przechodzić daną planszę, żeby odkryć wszystkie takie sekrety i ten. O nie. Dobra, musiałem zrobić małe cięcie, ponieważ musiałem się pomodlić, bo to jest plansza tej, o której opowiadałem, jazda na dziku. Dziękuję. Pewnie stracę wszystkie swoje życia. Muzyczka jest przednia, więc... Można przyspieszać, zwalniać. Ale to jest chyba, to nie, to jest jeszcze ta, to jest jeszcze ta łatwiejsza część. Ale i tak, no i lipta. Nie wziąłem, co, nawet checkpointa? Oh, come on. Tych trzeba omijać z tarczami. Potem będą tacy, trzeba wskoczyć na bęben, żeby odbiło się dalej. Jeśli się nie trafi, jeśli się przeskoczy, to już trudno. Nie, jednak zdobywam checkpointy, tylko po prostu jest jakiś śmieszny <clears throat> zawiech. O, dziki, kumple. Chłop. Jakieś świniury. Dobra, dam radę. Bez, bez... No, come on! No to było... Mm. Mm. Skakuj. To było już okrutne z ich stron, że na koniec dali jeszcze tego z tarczą idiotę. Pum.
Dobra, zobaczmy. Ah. Dobra. Wyjdę zaraz z siebie. <laughs> No dawaj, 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 dawaj. Teraz mi się uda, nie? To trzech razy sztuka. A jak nie, to już nie, nie nagrywam. Dalej. Popłaczę się. Koniec. Na takiej głupocie stracę większość żyć. A plansz jeszcze jest przed nami sporo. Dobra, teraz wiem, co zrobię. Pobiegnę tą stroną. A ty, byku. Mam cię. Dobra. Kolejna plansza. Naughty for znowu bagna. Czyli dużo... A nie, nie bagna jednak. Miałem głęboką nadzieję, że to będą bagna. Tu, żeby skoczyć wyżej, trzeba po prostu przytrzymać klawisz skoku. Taka jest. To było głupie, wiem. No ale co? O, widzieliście? Ostatniego nie strąciłem, żeby mi dało life. Powinienem to zrobić tak. I teraz tutaj jest taki myk właśnie. Dobra. Po prostu ja zawsze, zawsze z wyskoku to robiłem, nigdy nie biegłem po prostu. Bo to jest lekkomyślne. Hmm, dobra. Tutaj trzeba uderzyć w to i to na krótki czas się zatrzymuje. I już źle zrobiłem. Powinienem zrobić coś takiego. Zbiorę część, nie będę zbierał wszystkich. O. Te, na tym Crashem nie mam w powietrzu takiej kontroli jak w następnych wersjach, bo to się czuje, że jak wyskakuję, to już po prostu ciężko mi zawrócić, a w tamtym Crashu to było można manewrować jak baletnicą. A tutaj widzę, że jest problem i to straszny. No właśnie, to służy, a teraz jako podpórę można... Tu trzeba leciutko nacisnąć X, żeby nie uderzyć głową w palik. Tutaj trzeba chwilę pozostać. Ah. I'm sexy and I'm no it. Okej. Ah, za lekko klawisz. I oczywiście niewidzialne, znikające skrzynki. Dobra, jestem. I mnie nie ma. Pojawiam się i znikam.
Ale siła. Wypadł. Oj, zwęglił się na święta. Dobra. Myślę, że teraz ogarnę. Mam taką nadzieję i chęć. Nie. Ty mnie nie tykaj dzisiaj. No dobra, wyrobiłem się. O! Czemu? Yy. W tym momencie spieprzyłem, miałem ustać na żelazną skrzynię, ale mi nie wyszło. Ale ważne, że zebrałem, jestem jedno życie do przodu. Tak czy inaczej. Ty mnie nie tykaj. Tu wolę poczekać. Tutaj też. Tutaj trzeba zrobić, jak zrobiłem wcześniej, ale już sobie daruję to. Po prostu przestanę. No i tak bym... Mogłem po prostu strącić jedno życie i odejść, ale nie pomyślałem też o tym. I kolejna sekwencja z uderzaniem i...
User was moved to your channel.
O. Ktoś tam na TeamSpeaku się odezwał. Jakiś nieproszony gość. O, jak ukryte sprytnie. Jaki live. Dobra, done. Save points. No i znowu, jak widzicie, dwa klucze. Nie posiadam na razie żadnych, jest trzydzieści dwie plansze. Więc naprawdę można się znudzić hardkorowo. I teraz nie zdążę już chyba wskoczyć, a nie, jednak. Jednak zdołał. Hmm. Dobra. To już, tego już sobie nie odpuszczę. Oj, tego też nie. Ale to skutkowało powrotem na początek. Więc... Ale no, zyskałem. Fuck. Oh, come on, fast, fast, fast.
Dobra. Teraz lecimy i już nic. Dobra, checkpoint. Teraz mógłbym w sumie zejść na dół. A, spieprzyłem. Teraz nici z tego. Ej. Murzyn, to nie było fajne. Tu na zmianę paliki. Ta. Nie, nie spal mnie. Cud, że miałem swojego obrońcę praw człowieka. Ale dzisiaj fart coś mnie łapie. Więcej fartu. I palę się. Yeah. Skąd ja to mogłem wiedzieć? Po prostu to było hardkorowe. Dam radę. Ale to chyba byłem. Tu też. A nie, tu już nie byłem. I tu jest ostatnie. No i tam można wskoczyć, jeśli się oczywiście posiada wszystkie baksy, ale trzeba powtórzyć planszę. Bo teraz już ich na pewno nie zdobędę. Nie ma takiego w ogóle... Ah. Oczywiście ja. I odkąd? Oh, man. Teraz dam radę. Pośpiech, pośpiech. To jest wszystko. Hmm. Już nie, już teraz będę ostrożny, będę czekał. No i teraz bym pewnie pobiegł, znając moją głupotę bym pobiegł. No. Nie, dobra. Ja tu chyba zagoszczę większość żyć. Nienawidzę tej mapy. Nienawidzę tych płomieni. Trzeba się od nich odbijać, bo to jest głupota. Jak dla mnie i to straszna. Po prostu można tutaj się odbijać tak jak wyżej, tak jak na tych tych. Na tych metalowych albo na żelaznych skrzynkach, ale jeśli będziemy to czynić, to albo przelecimy, albo za późno wylądujemy i nas spali po prostu. To muszę obrać dobrą taktykę. No.
Dam to jeszcze wszystko na jednym. O, wynagrodzili mi to. O, właśnie tak jak na tym się da odbijać. Nie, z tego nie zrezygnuję. I co ja mam tutaj zrobić? Coś takiego. <laughs> No cóż, no, trzeba płacić za to. Za błędy. Mm, źle znowu. Już się za mocno rozbrykałem i już nie ogarniam. Sorry wam. Trochę się po... denerwujecie. No i wiedziałem. I know it, I know it, that bitch move. No panowie. I teraz małpa. Ach, już wiedziałem. Ta ścieżka dźwiękowa jest wypas. Nie wiem, jakieś w ogóle dźwięki natury z kosmosu. Zaraz wyjdę z siebie, nie? Bo to jest... Mm. I dobrze, że przynajmniej w jakiś czas te paliki zatrzymują się, bo tak to ja bym nie przeżył chyba. A, tu już jest fine. Final. Okej. Yeah. Okej. No to, no to chyba to będzie na koniec, na tyle. Koniec już tego partu. Chodź zobaczę, co będzie next. Następna, i tak o, następna wyspa nas czeka. No dobra, no to do następnego. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapki w górę, łapki w dół. Na razie.